Siemanko, witajcie, dzień trzeci Złombola. Jesteśmy w Sarajewie, w fajnym apartamencie za dobre pieniądze, e, więc polecam Sarajewo. W ogóle Sarajewo jest przepiękne, natomiast nie o tym. Teraz jest o tym, że nie dalej mamy nierozwiązany temat z palcem rozdzielacza aparatu zapłonowego. Tak właśnie wygląda, jak się o drugiej w nocy przyjedzie, a później musisz od ósmej, dziewiątej szukać części, więc jedziemy na kemping, tam gdzie może być najwięcej złombolowozów i próbować znaleźć co, Arek?
Działamy, działamy.
No, części.
O Jezu, ten palec rozdzielacza, <laughs> już nie mogę tego
<laughs>
O,
wypowiadać.
Spoko, dzisiaj temat,
zapamiętacie,
Już nie mogę tego
dzisiaj
zapamiętacie to.
wypowiadać.
temat palec rozdzielacza, lecimy i zobaczymy, co się uda dzisiaj zdziałać.
Nie ma rozdzielenia.
Za kolarzami będziemy jechać, to dobrze, bo mamy taką prędkość jak oni to.
Bywali.
Im przynajmniej nie przerywa.
Sarajewo by car. <laughs> Na razie na taki rodzaj zwiedzania nas możemy sobie pozwolić. O, proszę. Już pokazuje, że mu się podoba polonez. Nigdy polonezem chyba nie jechał. <laughs> Się zastanawiamy, bo taki głos można mieć lekko radiowy.
Ale teraz tak mi nie śmierdziało, bo jakby było to tak F S, to by mi łeb bolał.
Ja taki słyszę, ktoś pomyśli, o kurde, ale popił, nie? Ale przecież my wczoraj w ogóle nie piliśmy. Może bez alko.
Ja znowu piłem.
No dobra, z wyjątkami. <laughs> Ale to głos jest prawdopodobnie od tego, że mieliśmy...
Ja w ogóle mało piłem wczoraj, a gadałem.
Przez to, że nie spalało dobrze spalin, to iskra tam nie tego, teges i tak dalej, to,
To blisko już patrzcie, jest
to spalin było chyba trochę więcej niż powinno być, albo nie powinno w ogóle być, więc taki głos jest, no, taki jak po dobrej, po dobrej imprezie wczoraj.
Bo była.
<laughs> Bo by, o, była, no, tylko bezalkoholowa. No, dla, nie dla wszystkich, nie? <laughs>
Nie, dlaczego? Bym tego chyba też nie przeżył.
Jesteśmy na kempingu, przyjechaliśmy, chociaż tutaj nie spaliśmy, ale strategia jest taka, że mm, żeby spróbować e, załatwić od kogoś, kto wziął akurat na zapas e, tą część, której nam brakuje. Na poklejonej może i pojedziemy, ale wolimy jechać na czymś, co jest pewne, bo góry przed nami. A jak nie, no to będziemy próbować inaczej. No i dobra, pochodziłem po składce złombolowej. E, część udało się uzyskać polonezem Zakanta. Chociaż jest to od O H V-ki, ale zawsze coś, nie? Więc będziemy próbować dalej. Ty, serio, oni tym jadą?
O, skubani. Czyj to jest ten?
No nasz.
Serio?
Mm.
Ja widziałem w internecie, że to myślałem, że to są próby drogowe. On naprawdę jedzie.
On naprawdę istnieje.
Ja. Jak szacunek, szacunek. Kierownik śpi, no kierownik musi spać.
Tutaj go zobaczysz.
Czekaj, to dobrze, nie będziemy przeszkadzać.
Tutaj.
Ja cię kręcę. Dobra, to...
Z nadmorza przyjechał.
Ko... Naprawdę? Nie, no panowie, szacun. Panowie i panie. O, skubany.
Znaczy szacun to tam dla tego pana głównie.
To jest dłuższa historia tutaj.
Tak.
O, masakra.
Najpierw przyjechał z Czech do Gdańska, znaczy był produkowany, znaczy produkowany, przerabiany był w Czechach.
No.
Yy, w Czechach został kupiony od właśnie tego kierownika, <laughs> przyjechał do Gdańska na lawecie, ale do swoich korzeni przyjechał już na kółkach. <laughs>
O, skubany. Jedzie.
No jedzie, cały czas jedzie.
Dobra, to jest mój faworyt na konkurs. Najbardziej hardkorowy samochód złombolowy w tym roku. Masakra. <laughs> Tak też jest hardkorowy? <laughs> Dobra. Wracamy. Wracamy do tematu palca. Proszę, ale to jest od O H V-ki.
O.
Proszę. Dobra.
Nagrać to widzisz?
Dobra, ja jeszcze wracam do tego żuka, bo on mnie intryguje. Mogę dołączyć do waszej ekipy? Z wlepą?
Oczywiście.
Czekaj, to gdzieś wlepimy?
Chodź tutaj z, z boku, gdzie są wszystkie wlepy.
To czekaj, wlepimy. Dobra. To powiedzcie mi gdzie, bo nie chcę się rządzić. Nie.
Tu, tu gdzieś albo...
Dobrze, tu może być. Tu może być, dołączamy. Czekaj, tak damy. Nie, no to zaszczyt dla mnie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
<laughs> Tamten pan mówię, wszystko to jego sprawka.
<laughs> Dobrze, to on, o jego to wszystko mija, ale niech śpi.
Nie, on dzisiaj długo...
Spotkamy się.
dwadzieścia dwie godziny pierdyknął, nie?
Spotkamy się jeszcze.
Tak, je, jechał długo, potrzebuje snu.
Dobrze, dobrze. Pięknie. Ja. Jedyny silnik dwa zero, jaki udało nam się na Złombolu znaleźć, to jest Marcina. E, ale okazuje się, że on ma od Forda aparat zapłonowy, więc to jest inna bajka. Mimo że ma część zap- zapasową, ma palec rozdzielacza czy całość, to tutaj tak nic nie da podobno.
Tam jest park, tam jest taki garaż w ogóle, może taki, taki, na taki podziemny jakiś zjedziemy, co? Tutaj jest. Krówką taką dużą robiłem.
Nie samym palcem rozdzielacza człowiek żyje. Zwiedzamy centrum Sarajewa, stwierdziliśmy, że e, jest piękna pogoda, zjedliśmy pysznego burka.
Tak jest.
Polecamy. Jak to miejsce się nazywa, pamiętasz?
O nie, zapomnieliśmy, ale no jakaś taka burkownia standardowa.
Aha. Burkownia, świeżutkie, pyszniutkie e, i nie takie tłuste. Mm, a teraz jeszcze szukamy miejsca, żeby wypić pyszną kawkę e, i poczuć i piwko.
I piwko.
Tak.
Tak.
E, kierowca, e, który kierowca? Arek dzisiaj prowadzi.
A nie, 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 może nie.
Nie. <laughs> I poczuć klimat e, Sarajewa.
Zapach Bośni. Mm.
Takich youngtimerów trochę jeździ już widać, nie? Golfów dwójek dużo, nie?
No, golfów dużo jest tych dwójek.
Dwójek, no. No to dlatego, że to oni wszystko z Niemiec sprowadzają, bo tutaj wiesz...
Siemanko, to jest zdecydowanie miejsce, które warto odwiedzić. Mostar. E, jak jest złombol e, przez Bałkany, to chyba nie można sobie odmówić wizyty w tym miejscu. Chyba że już znacie, jesteście znudzeni, ale ja tu jestem pierwszy raz i tu jest po prostu przepięknie. Ci się podoba? Jesteś tutaj drugi raz?
Bardzo ładnie. Tak, no jestem tutaj drugi raz i jest...
Zajebiście? No właśnie. A ty jesteś pierwszy raz, Grzesiek?
Zajebiście. Tak, i też jest zajebiście.
A jeszcze to światło, powiem wam, że naprawdę to robi.
Idealna strona jest w ogóle teraz, więc do
Tak, widać.
Idealny timing mamy.
Kto pierwszy tam skacze?
zdjęcia, więc...
Macie kąpielówki już na sobie?
Nie, skacze się z drugiej strony, tam, tam za mostem się skacze, także spoko, jeszcze możemy podejść i zastanowić się nad tym.
A skacze się z drugiej. A, że jeszcze będziemy. <laughs>
<laughs> No.
Dobra, chodźcie, idziemy.
Chodźcie.
Teraz co? Nam się nie zepsuł. Uwaga, znowu powtórka.
Nie no, my jedziemy zepsutym, więc...
Nie, jak zepsutym.
Trochę zepsutym.
Trochę, takim poklejonym.
Tyci, tyci.
Tyci, tyci, ale jedzie. Zaklinanie rzeczywistości. No i jest kolejny polonez. Nie wiem, teraz do naprawy, zaraz się okaże.
Pilnowałem, wiesz, i było tak, że
Za mało nas
Polonez się za...
zrobiłem tutaj wiatrak, ale mi się
było, paliwo za tanie.
Pol...
włączał tamten na przykład.
Polonez się zagrzał. Słuchajcie, oni okazuje się jedenaście razy jechali. Pierwszy raz jadą polonezem i prawdopodobnie to był błąd, bo Nysa się nie psuła.
A i tu masz połączone.
No co się nigdy nie psuła, raz tylko odrzuciła przeszczep.
I tu nie działa, tak?
Tak?
Bo wymieniliśmy jej skrzynię na
Aha.
No
czwórkę, ale
Okej.
ale jak ci działało, to ten się załączał?
odrzuciła po jednym dniu.
Na początku było dobrze, nie? No bo dzi- nie dzisiaj chyba to zauważyliśmy.
Twój, twój, twoje prawo na...
Jesteśmy na granicy e, bośniacko-chorwackiej, a tak naprawdę już dojeżdżamy do chorwackiego punktu kontroli.
Już po chorwackiej stronie, tak jest.
Tak, paszportu, więc zostało nam do Kupari jakieś dwadzieścia.
dziewięć minut, sześć i pięć dziesiątych kilometra.
O, pięknie. Dzisiejszy dzień chyba trzeba nazwać, że jest sukcesem, bo do... Czekajcie, użyję sobie waszego światła.
To jest do T V N-u?
Nie. <laughs> Na YouTube'a tylko. Na mało znany, na mało znany kanał. Jest godzina dwudziesta pierwsza, wczoraj było pierwsza piętnaście, przedwczoraj było w pół do pierwszej, więc jest mały sukces.
Wcześniej jest? Ale szybko przybyliśmy. No.
I zobaczcie, ile ludzi w miejscu, w którym
No.
Kultowe.
Można byłoby się nie spodziewać nikogo. <laughs> Nie?
Nie, nie do końca.
Nie, nie do końca.
Jest, fa jest fama.
Jest fama?
Jest fama o tym miejscu.
Dobrze. A, ale my chcemy nocny, jakaś seria nocna.
No właśnie dopiero wróciliśmy.
No to taka mocno nocna.
Jakie to czterdzieści?
Wszystko przed nami.
Wszystko przed nami. Podoba ci się?
Nie, pewnie, jest, jest, jest nieźle, tak jak mówiłem.
Jezu. <laughs> Co to ma być? Ale nie, no okej, ogólnie generalnie. <laughs> Kupari, Zatoka Umarłych Hoteli, ale nie całkiem umarłych. Założenie było takie, <laughs> założenie było takie, że tu już nikt nie przyjedzie, a założenie było złe. Właśnie przyjechał autobus złombolowy i łady.
Nadjechaliśmy my.
I to chyba nie koniec. Mmm, pięknie. Siemanko. Cześć. Nocleg na dziko. Gregory, żyjesz? Ale tu widok, jacie. Wow. Jak to działało, to to musiało nieźle wyglądać. Pewnie to jakaś restauracja była. Siadało się na kawkę. Bajer. Pozdrowienia z Zatoki Umarłych Hoteli. Piękny widok i trochę zwiedzania hoteli. Rezerwacja nam przepadła o jakieś pewnie kilkadziesiąt lat. Zaraz idziemy zwiedzać dalej. Jesteśmy na granicy z Chor- Chorwacji z Czarnogórą. Jedziemy już na metę. Czwarty dzień Złombola. A, czwarty? Czwarty, zgadza się. Wtorek. Mm, zostało dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Ile tam nam zostało? Chyba z dwieście osiemdziesiąt kilometrów.
dwieście sześćdziesiąt osiem kilometrów, sześć godzin, dwie minuty.
sześć godzin i dwieście sześćdziesiąt kilometrów, więc kawałek jest. Natomiast z plusów y, jest to, że jest piękna pogoda, z minusów to, że Holdek nie ma klimy jeszcze <laughs> i kilka modyfikacji, nie Grzegorz?
E, to znaczy?
No, co zrobiłeś?
No, udało się Poprawić troszkę ten palec i wyregulować gaz, więc możemy już na gazie śmigać i jedziemy tak jak, jak jedzie się już tak jak powinno.
Już jedziemy na... Pan zadowolony?
Oczywiście.
<laughs> Wjeżdżamy na prom w Czarnogórze, płyniemy tej, z tego brzegu, chociaż można byłoby jakąś tam okrężną drogą, ale będzie szybciej, więc gdzieś tam wylądujemy. Główna atrakcja. Zrobiłeś zdjęcie? Dobrze. To jest główna atrakcja Czarnogóry. No niestety nie mamy czasu na zwiedzanie. Grzesiu, jak bardzo jesteś zawiedziony, że nie mamy czasu na zwiedzanie?
No nie jestem zawiedziony.
Nie jesteś zawiedziony, dobrze.
No, na razie chcę dotrzeć na metę.
A, no to tak.
Jak najszybciej.
Dobra, to chodźmy. Powoli będziemy wyjeżdżać z Czarnogóry. Serpentynami będziemy zbliżać się powoli do przejścia granicznego i wjeżdżać będziemy do Albanii. Polonez wytrzymuje te nieciekawe drogi, ale jakże piękne i widok, widok, widokowo, widokowo e, cudowne. Zawieszenie daje radę. Daje radę z przodu, bo mnie tam podrzuca, <laughs> jak widzicie, podrzuca mega.
Daję radę.
Grzesiek?
Daję radę.
Jak na razie jest okej, no.
Jest ok?
Może się trochę poprawi to. Bo tak tutaj jest lichawo trochę.
Okay. Arek, Arek w tym momencie ma drive-thru.
Last euros. Okay, thank you.
Kupił sobie, co ty kupiłeś? Na granicy.
Ja nie wiem, jakieś derenie czy coś, chyba nie wiem.
Nie wiesz, co to jest, tak?
Dereń chyba.
A, dereń, okej.
No
Smakuje jak jabłko.
Jesteśmy, jesteśmy na granicy. Za chwilę będziemy w Albanii. Tylko jeszcze trzeba wyczekać tą kolejkę tam. A nie jest źle. Mamy tutaj e, kuraka z żuka.
Tak. Uspokaja psy.
Dojedzie... Kuraku dojedziemy. Na pewno, no widzisz.
nie był to jakiś większy problem.
<laughs> Nie, no bez przesady. Dobra, pchamy.
Gdzie jest meta w tym roku?
E, e, w Albanii.
Wiem, ale w jakim mieście?
E,
Pod Tures.
Bo Tures.
no.
Niżej trochę jeszcze.
Pozdrawiam.
Hej, dzięki.
Powodzenia.
E, pchaj. <laughs> Ekologiczny napęd na granicy. Oszczędzamy rozrusznik. Chociaż działa, nie? Działa?
Jeszcze działa, ale lepiej oszczędzać.
Działa. Oszczędzać. <laughs> Witamy w Albanii. <laughs> Klimat jest tutaj naprawdę. I ile nam zostało?
Jest trochę dalej, bo trochę dalej, bo na Tak, trzynaście.
piętnaście minut? Do mety?
pięć, jeden kilometra.
trzynaście minut? Nie. Bo, o.
O.
No jest.
No nie no.
To jest taki hardcore fajny, nie?
Okej, stoją jakieś tutaj, naprawiają.
Jakaś stacja.
Tu jakaś naprawa chyba.
Zapytaj tak profilaktycznie, czy ten.
A, zobacz, kto to jest.
Bo to bieda, aha.
Pan Motobieda.
Siema.
Cześć.
Jakaś pomoc potrzebna?
Dobra. Pojedź się.
Damy radę.
A co się stało, zapytaj. Co się stało?
No hamulce, tak? Coś macie nie...
Nazywa off-road, kurde, <laughs> polonezem.
Nagrywasz to?
Tak, nagrywam to.
Uwiecznij to, bo to naprawdę...
Ja pierniczę. Marcin Martyna, wiecie co? Żeby jeszcze na końcówkę taką.
Tu mają miejsce, patrzcie, też sobie zrobili alternatywny.
Dobrze, dobrze. Jak ktoś nie wymiękł do tego momentu, to jeszcze teraz może wymięknąć, ale nie my.
Cześć. Jakaś długie.
Ja. Ale przynajmniej wiemy, że polonez też może być offroadowy.
Cześć. Nie było, cześć.
Oto i jest i ona, złombolowa meta dwa tysiące dwudziesty drugi na albańskiej plaży pośrodku niczego, setki, jak widzicie, ludzi, a może i nawet tysiące, na pewno setki, bawiący się, świętujący, tańczący. E, dobra zabawa, jak widzicie, do późnych godzin nocnych z ludźmi, ze znajomymi, nieznajomymi. Każdy, kto przejechał chociaż raz w Złombolu, wie, że stawić się na linii startu to jest sukces, a dojechać do mety to taki podwójny sukces. Już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek naszych przygód, bo meta to tylko półmetek tego wszystkiego. Więc zapraszam Was na kolejny odcinek naszych przygód już teraz.